Maciej Orłoś, znany i ceniony dziennikarz, prezenter telewizyjny, od lat budził zaufanie i sympatię widzów. Jego życie wydawało się idealne. Szczęśliwa rodzina, stabilna kariera i ogromne grono fanów. Jednak za fasadą spokoju i sukcesu kryła się historia, która z dnia na dzień zaczęła nabierać coraz bardziej niepokojącego wymiaru. Wszystko zaczęło się od cichego milczenia, które nagle przerwała jego żona, potwierdzając tragiczne wieści, które wstrząsnęły nie tylko bliskimi, ale także całym środowiskiem medialnym. Łzy i szok, które towarzyszyły tej wiadomości, pozostawiły wiele pytań bez odpowiedzi. Co tak naprawdę wydarzyło się za zamkniętymi drzwiami ich domu? Dlaczego nagle zniknęły dotychczasowe pewniki i pojawiły się niejasne ślady, które wskazują na coś więcej niż zwykły smutek? Wokół tej historii narosło wiele podejrzeń, a niektóre szczegóły wydają się wręcz niewiarygodne, budząc ogromną falę spekulacji i domysłów. To nie jest zwykła opowieść o życiu i śmierci, to zagadka pełna cieni, która zaczyna odkrywać swoje mroczne oblicze. Czy prawda ujrzy światło dzienne? Jakie tajemnice skrywał Maciej Orłoś, które teraz wychodzą na jaw w dramatycznym momencie? Zapraszamy do poznania historii, która poruszyła serca i umysły wielu ludzi, a jednocześnie pozostawiła nieodgadnioną tajemnicę. Nie minęły nawet 3 dni od momentu, gdy świat obiegła wiadomość o nagłym i tragicznym zakończeniu życia Macieja Orłosia, a już pojawiły się pierwsze niepokojące sygnały, które burzą dotychczasowy obraz zdarzeń. Jego żona, dotąd zamknięta w milczeniu, w końcu przełamała ciszę. Lecz nie tylko potwierdziła tragedię, lecz także wyjawiła coś, co nikt się nie spodziewał. W ostatnich godzinach życia Maciej był widziany nie tylko zmieniony, lecz wręcz przestraszony. A pewne rozmowy telefoniczne, które miały miejsce na kilka dni przed jego śmiercią, rzucają cień podejrzeń na to, że coś więcej kryło się za pozornym spokojem. Ślady, które zostały odnalezione w domu, zamiast wyjaśniać, mnożą pytania. Niezrozumiałe rozmieszczenie przedmiotów, brak niektórych rzeczy osobistych, a przede wszystkim dziwne zachowanie osób z najbliższego otoczenia sprawiają, że nawet najbardziej sceptyczni zaczynają wątpić w wersję oficjalną. Z każdą kolejną godziną na jaw wychodzą kolejne fakty, które zdają się przeczyć sobie nawzajem, a gdzieś między tym wszystkim przebija się atmosfera sekretów i niedopowiedzeń. Nikt nie potrafi wyjaśnić, dlaczego telefon Macieja został odłączony tuż przed tym, jak sprawa zaczęła nabierać dramatycznego rozgłosu.
Niepokojące są też zapisy rozmów z ostatnich dni. Fragmenty, które ujawniają wymianę zdań pełną napięcia i tajemniczych aluzji. W tych momentach można niemal poczuć duszną atmosferę, jakby nagle ktoś starał się zatuszować prawdę. Żona Macieja, choć roztrzęsiona, podzieliła się nieznanymi dotąd szczegółami dotyczącymi ich wspólnych ostatnich chwil. Pojawiły się wzmianki o kłótniach, które nigdy wcześniej nie miały miejsca, o wycofaniu się Macieja i o czymś, co nazwała czymś, co go dręczyło. Te słowa wywołały lawinę spekulacji wśród bliskich i znajomych, którzy przecież znali Macieja jako osobę silną i opanowaną. Wspomnienia ostatnich spotkań z nim zaczęły nabierać innego znaczenia, a pewne niewytłumaczalne zachowania, które wcześniej ignorowano, dziś wyglądają jak elementy większej układanki. Zdumiewa również fakt, że mimo natłoku obowiązków i licznych projektów, które realizował, nikt z zespołu nie zauważył, aby Maciej miał jakiekolwiek problemy, a jednak coś musiało go poważnie dręczyć. Jego elektroniczne urządzenia, w tym laptop i telefon, zostały zabezpieczone przez służby, a pierwsze analizy wykazały, że niektóre pliki zostały usunięte lub zmodyfikowane na krótko przed tragedią. To wywołało kolejną falę pytań. Czy Maciej miał wrogów? Czy prowadził jakieś prywatne śledztwo lub miał wiedzę, którą ktoś chciał ukryć? Atmosfera zagęszcza się, gdy pojawiają się sugestie o możliwym udziale osób trzecich, a niektóre zeznania świadków są niespójne lub sprzeczne. W miarę jak kolejne warstwy tej dramatycznej historii są odsłaniane, coraz bardziej widoczne staje się, że za tym, co wydawało się prostą tragedią, kryje się coś głębszego i znacznie bardziej skomplikowanego, niż ktokolwiek mógł przypuszczać. Obserwując reakcje najbliższych i przebieg wydarzeń, można niemal poczuć ciężar niewypowiedzianych słów, tajemnic i bólu, który wciąż wisi w powietrzu. To historia, która nie pozwala oderwać wzroku, zmuszając do pozostania w napięciu i oczekiwania na kolejne odsłony, bo prawda, jak się okazuje, jest daleka od tego, co wydawało się oczywiste. W miarę jak media coraz bardziej zagłębiają się w sprawę życia i śmierci Macieja Orłosia, wychodzą na jaw kolejne niepokojące szczegóły, które jeszcze bardziej komplikują obraz całej tragedii. Bliscy opowiadają o jego ostatnich dniach pełnych niepokoju i tajemniczych zachowań, których nikt wcześniej nie zauważył. Według relacji żony Maciej stał się wycofany, niemal obcy, a rozmowy z nim były przerywane nagłymi zmianami nastroju, od cichej melancholii po gwałtowne wybuchy złości.
W tym okresie miał również spotykać się z osobami, których tożsamość pozostaje nieznana, co budzi dodatkowe pytania o to, co tak naprawdę działo się za zamkniętymi drzwiami ich domu. Coraz więcej wskazuje na to, że Maciej mógł być uwikłany w sytuacje, które przekraczały jego kontrolę. Znajomi wspominają o pewnym tajemniczym telefonie, który otrzymał kilka dni przed śmiercią, po którym zdawał się być wyraźnie zaniepokojony i próbował ukryć swój niepokój przed rodziną. Pojawiły się też sugestie, że mógł zostać zaangażowany w konflikt, o którym nikt wcześniej nie wiedział. Konflikt, który mógł mieć tragiczne konsekwencje. Śledczy zwracają uwagę na to, że w domu Orłosiów znaleziono ślady wskazujące na to, że ktoś mógł próbować coś ukryć lub usunąć dowody. Zniknęły niektóre dokumenty oraz prywatne notatki Macieja, które mogły rzucić światło na motywy jego zachowania. Mimo intensywnych poszukiwań nie udało się odnaleźć wszystkich elektronicznych urządzeń, które mogły mieć kluczowe znaczenie dla wyjaśnienia tej sprawy. Żona Macieja w wywiadzie dla mediów przyznała, że nigdy nie podejrzewała, jak głęboko sięgną problemy męża. Mówiła o momentach, gdy widziała w jego oczach niepokój i ból, których nie potrafił lub nie chciał wyrazić słowami. Przypominała sobie także dziwne zachowania, nocne wyjścia bez wyjaśnienia, nieodbieranie telefonów, a także podejrzane wizyty osób, których wcześniej w ich życiu nie było. W środowisku dziennikarskim pojawiły się spekulacje na temat możliwego nacisku ze strony osób trzecich, które mogły nie życzyć dobrze Maciejowi. Jego praca zawodowa, chociaż wydawała się na pierwszy rzut oka spokojna, mogła skrywać więcej niż ktokolwiek przypuszczał, niewygodne tematy, śledztwa i ujawnienia, które mogły narazić go na niebezpieczeństwo. Rodzina i przyjaciele starają się odnaleźć w chaosie i bólu, próbując zrozumieć, co doprowadziło do tego dramatycznego zakończenia. Wspomnienia o Macieju stają się coraz bardziej złożone, a każdy nowy fakt wprowadza jeszcze więcej pytań niż odpowiedzi. Cała ta historia toczy się na oczach tysięcy ludzi, którzy z zapartym tchem śledzą każdy nowy szczegół, próbując dotrzeć do prawdy, która zdaje się być coraz bardziej ukryta za zasłoną tajemnicy i smutku. W miarę jak dni mijają, coraz więcej osób decyduje się podzielić swoimi wspomnieniami i spostrzeżeniami dotyczącymi Macieja Orłosia. Niektórzy z jego bliskich przyznają, że zauważyli zmiany w jego zachowaniu już kilka tygodni przed tragedią. Był bardziej zamyślony, nieobecny, czasem jakby walczył z niewidzialnym przeciwnikiem. Jedna z przyjaciółek opowiedziała, że podczas ostatniego spotkania Maciej był wyraźnie spięty i niespokojny, a jego oczy zdradzały niepokój, którego nigdy wcześniej nie widziała. Na jaw wychodzą również informacje o jego kontaktach z nieznanymi dotąd osobami.
Kilka maili i wiadomości tekstowych wskazuje na to, że Maciej był w stałym kontakcie z kimś, kto zdawał się wywierać na niego presję. Treść tych wiadomości jest pełna niedopowiedzeń i zaszyfrowanych aluzji, co budzi jeszcze większe zainteresowanie śledczych. Co ciekawe, w ostatnich dniach życia Maciej miał ponoć planować duży projekt, który miał zmienić jego życie zawodowe, a być może i prywatne. Niestety szczegóły tego przedsięwzięcia pozostają nieznane, ponieważ notatki i materiały dotyczące projektu zaginęły bez śladu. Niektórzy podejrzewają, że to właśnie ten projekt mógł być przyczyną jego lęków i napięć. Rodzina z kolei boryka się z własnym bólem i próbą pogodzenia się z tragedią. Żona Macieja, choć pogrążona w smutku, apeluje o spokój i powstrzymanie się od niepotwierdzonych spekulacji, które mogą dodatkowo ranić bliskich. Jednocześnie sama nie kryje, że nadal szuka odpowiedzi na pytania, które nie dają jej spokoju. Ta smutna historia nie tylko pokazuje kruchość ludzkiego życia, ale również przypomina, jak często za pozornie szczęśliwą fasadą kryją się cienie i tajemnice, które mogą zniszczyć nawet najsilniejsze więzi. Kim tak naprawdę był Maciej Orłoś i co doprowadziło do jego tragicznego końca? Tego dowiemy się zapewne dopiero z czasem, gdy kolejna warstwa tajemnicy zostanie odsłonięta. Tymczasem pozostajemy w oczekiwaniu na dalszy rozwój wydarzeń, które wciąż budzą wiele emocji i pytań. Jednym z najbardziej zaskakujących momentów śledztwa stało się odnalezienie ręcznie zapisanej kartki ukrytej w jednej z książek w prywatnej bibliotece Macieja. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak zwykła notatka, jednak treść wzbudziła ogromne poruszenie. Słowa zapisane w pośpiechu, niestarannie, z wieloma skreśleniami brzmiały jak fragmenty osobistego wyznania, może listu, może dziennika. Pojawiały się tam zwroty takie jak: oni wiedzą więcej niż powinni, już nie mam wyjścia. Jeśli coś mi się stanie, nie wierzcie nikomu. Ta kartka, poddana analizie grafologicznej, została potwierdzona jako autentyczne pismo Macieja, co rzuciło zupełnie nowe światło na całą sprawę. Czy Maciej przewidywał własny koniec? Czy ktoś faktycznie mu groził? Sąsiedzi również zaczęli mówić. Jeden z nich zeznał, że w noc poprzedzającą tragedię około godziny 2:30 słyszał przytłumione krzyki dochodzące z mieszkania Orłosiów, ale nie chciał wtrącać się w rodzinne sprawy. Inna sąsiadka twierdzi, że widziała nieznanego mężczyznę wychodzącego z klatki schodowej rankiem, człowieka, którego wcześniej nigdy w okolicy nie widziano. Równocześnie pojawiają się wątki związane z tajemniczym spotkaniem, które Maciej miał mieć kilka dni wcześniej w jednym z hoteli pod Warszawą. Obsługa nie chce ujawniać szczegółów, ale do prasy wyciekła informacja, że spotkanie to odbyło się późną nocą i trwało zaledwie kilkanaście minut.
Co ciekawe, kamera monitoringu, która obejmowała wejście do sali, została akurat w tym dniu wyłączona z powodu usterki technicznej. Im dalej zagłębiamy się w tę historię, tym więcej pojawia się znaków zapytania. Wersja o naturalnym, samotnym odejściu wydaje się coraz mniej prawdopodobna, a samobójstwo, choć brane pod uwagę, nie tłumaczy licznych nieścisłości, zanikających dowodów, sprzecznych zeznań i lęku, który w ostatnich tygodniach dosłownie wyżerał Macieja od środka. Pozostaje pytanie, czy ktoś miał motyw, by go uciszyć? Czy był świadkiem czegoś, co nigdy nie powinno ujrzeć światła dziennego? Czy może przez przypadek odkrył coś większego, niż mógł udźwignąć sam? W tej tragicznej historii brakuje jeszcze jednego elementu – głosu samego Macieja. Ale być może to, co po sobie zostawił, fragmenty zapisków, urwane wiadomości, przelotne rozmowy z bliskimi, to jego niemy krzyk o pomoc, którego nikt w porę nie usłyszał. Czy teraz, gdy wszystko wyszło na jaw, jeszcze nie jest za późno, by poznać całą prawdę? Tymczasem śledczy natrafiają na kolejną zagadkę z konta Macieja Orłosia w mediach społecznościowych. Kilka godzin po oficjalnym ogłoszeniu jego śmierci znika tajemniczy post, który miał być zaplanowany do publikacji kilka dni później. Co dziwne, nikt z rodziny ani najbliższych współpracowników nie miał dostępu do jego haseł. Post według niektórych zawierał cytat z jednej z książek politycznych, opatrzony krótkim, lecz intrygującym komentarzem. Zbyt wiele światła w ciemnym tunelu prowadzi do oślepienia, a nie wyzwolenia. Choć został szybko usunięty, kilkoro czujnych obserwatorów zdołało zrobić zrzut ekranu. Kto go opublikował? Czy był to sam Maciej, zaplanował wiadomość jako ostrzeżenie, czy może ktoś, kto chciał zatuszować coś znacznie poważniejszego? Równolegle do śledztwa policyjnego prywatny detektyw wynajęty przez przyjaciela rodziny trafia na ślady świadczące o tym, że Maciej mógł prowadzić własne dochodzenie dotyczące osób związanych z dawnym życiem publicznym i medialnym. W jego laptopie, który na pierwszy rzut oka wyglądał na sformatowany, udało się odzyskać kilka fragmentów archiwalnych plików. Wśród nich był jeden szczególnie zaskakujący – lista nazwisk oznaczonych kolorami. Niektóre z nich znane są opinii publicznej, powiązane z wielkimi firmami, mediami, a nawet środowiskami politycznymi. Co oznaczały kolory? Czy Maciej szykował się do ujawnienia czegoś, co miało poważne konsekwencje? Niespodziewanie na światło dzienne wychodzi też historia z przeszłości, o której nikt nie chciał pamiętać.
Wiele lat temu Orłoś był świadkiem konfliktu na planie jednej z produkcji telewizyjnych, który rzekomo zakończył się próbą szantażu. Sprawa nigdy nie została ujawniona, a nazwiska zamieszanych osób zniknęły z oficjalnych dokumentów. Czy po latach ten cień z przeszłości powrócił, by upomnieć się o ciszę? Żona Macieja, z trudem mierząc się z presją mediów, zaczyna zadawać pytania, których wcześniej nie odważyła się wypowiedzieć na głos. Dlaczego niektóre osoby z bliskiego otoczenia Macieja zniknęły nagle po jego śmierci? Dlaczego ktoś próbował dostać się do ich mieszkania już następnego dnia, podając się za pracownika serwisu technicznego? Sprawa staje się coraz bardziej złożona. To już nie jest tylko osobista tragedia jednej rodziny, to historia, która może wstrząsnąć całym środowiskiem. Z każdym dniem staje się jasne, że śmierć Macieja Orłosia nie była przypadkiem oderwanym od kontekstu. Była końcem łańcucha zdarzeń, którego początek mógł sięgać znacznie dalej, głębiej, tam gdzie władza, pieniądze i milczenie są ważniejsze niż prawda. Ale jedno jest pewne. Ta historia nie ucichnie szybko, bo zbyt wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. I zbyt wiele osób zaczyna bać się tego, co może jeszcze wyjść na jaw. W miarę jak śledztwo nabiera tempa, pojawiają się kolejne informacje, które burzą resztki spokoju rodziny i opinii publicznej. Jeden z dziennikarzy śledczych, który znał Macieja od lat, decyduje się opublikować materiał, nad którym pracował wspólnie z nim tuż przed tragedią. To dokument, którego fragmenty, mimo cenzury i nacisków, przedostają się do internetu. Zawiera on nie tylko dane wrażliwe dotyczące wpływowych osób, ale także nazwiska potencjalnych informatorów, którzy, jak twierdzi autor, byli na celowniku. Maciej miał pełnić rolę mediatora, ale z czasem zrozumiał, że sam stał się częścią tej niebezpiecznej układanki. Wśród materiałów odnalezionych w jego prywatnych notatnikach i szkicach odnaleziono również zagadkowy rysunek, kontury twarzy, podpisane jedynie inicjałami oraz symbol przypominający klucz. Czy była to metafora, czy może wskazówka? Jego przyjaciel, grafik i kolega ze studiów rozpoznaje w jednym z profili zarys konkretnej osoby, byłego wysoko postawionego urzędnika, z którym Maciej miał spięcia na tle zawodowym już wiele lat temu. To nowe powiązanie stawia sprawę w zupełnie innym świetle. W międzyczasie dziennikarka lokalnej stacji telewizyjnej otrzymuje anonimową kopertę. W środku znajduje się pendrive. Pliki są zaszyfrowane, ale po ich odtworzeniu ujawniają się nagrania audio, głosy, rozmowy, a przede wszystkim jeden fragment, który budzi grozę. Nagrany głos mężczyzny, którego tożsamości nie da się jeszcze potwierdzić, mówi spokojnym tonem: on wie za dużo, jeśli nie przestanie, sami to załatwimy. Tego samego dnia w miejscu pracy Macieja przeprowadzona zostaje wewnętrzna kontrola.
Znalezione zostają e-maile, w których kilkakrotnie sugeruje on, że obawia się o swoje bezpieczeństwo. W jednej z wiadomości do znajomego napisał: „Jeśli coś mi się stanie, to nie był przypadek. Nie wierz w oficjalne wersje nigdy”. Tymczasem w mediach społecznościowych rusza fala wsparcia i jednocześnie nacisków. Internauci domagają się wyjaśnień, coraz więcej ludzi udostępnia materiały, które wcześniej wydawały się nieważne, a teraz w świetle nowych faktów nabierają sensu. Na jednym z nagrań z konferencji sprzed kilku miesięcy Maciej przerywa wypowiedź, spogląda na publiczność, milknie i mówi zdanie, które dziś wielu interpretuje jako wołanie o pomoc. Nie wszystko, co widzicie w świetle reflektorów, jest prawdziwe. Czasem to cień mówi najwięcej. Choć sprawa wciąż pozostaje pełna niewiadomych, jedno jest pewne. Historia Macieja Orłosia nie kończy się wraz z jego odejściem. To dopiero początek drogi ku prawdzie, która może wstrząsnąć opinią publiczną. Czy uda się odkryć, co naprawdę się wydarzyło? Czy ktoś odważy się przerwać milczenie? Dziękujemy, że byliście z nami. Jeśli chcecie poznać dalszy rozwój tej dramatycznej sprawy oraz inne historie, które poruszają i zaskakują, subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i włączcie powiadomienia, by nie przegapić żadnego materiału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.